Witam w pierwszym odcinku programów C Sharp. Tak, będziemy programować różne rzeczy właśnie w tym języku programowania. E, I zaczniemy sobie od e, prostego zagadnienia. Napiszemy program, który będzie nam wypisywał dzielniki liczby, którą sobie zażyczymy. Um, czyli no najpierw jak uruchomimy ten program, to najfajniej by było, żeby nas zapytał, co tak naprawdę chcemy zrobić. Mm. Czyli użyjemy takiej, e, takiego polecenia, mm, który piszemy jako console e, write line. Tak, piszemy je z um, tutaj z dwoma nawiasami, musi być zamknięty ten nawias. Na koniec średnik. No a to, co chcemy, żeby zostało wypisane, napiszemy wewnątrz w mm, cudzysłowiach. Tak. My chcemy wypisać dzielniki liczby naturalnej jakiejś podanej, więc nasze pytanie będzie mm, dzielniki jakiej liczby naturalnej chcesz wypisać. I możemy jeszcze dodać spację. Czasami warto dodawać te znaki również tutaj w tej komendzie naszej. W kolejnej linijce będziemy chcieli zrobić tak, żeby liczba, którą wprowadzimy, faktycznie została tutaj zaakceptowana przez nasz program. I ona będzie oczywiście liczbą naturalną, chociaż my tutaj użyjemy takiego typu danych, który oznacza liczby całkowite, który oznaczamy poprzez int, tak, to jest liczba całkowita. No i nasza liczba, którą wprowadzimy, będzie oznaczana literką n, która często jest stosowana dla liczb naturalnych właśnie. Tylko że jakbyśmy wprowadzili ją w ten sposób, że znowu sobie użyjemy tej komendy co wcześniej, tylko że weźmiemy readline, tak, czyli byśmy czytali, a nie wyświetlali, tak jak wcześniej było writeline, które służyło do wyświetlania. Tak, tutaj jak widać to nie zadziała, ponieważ um, console readline służy do wprowadzania um, typów tekstowych, tak, a liczba nie jest tutaj typem tekstowym, więc musimy zrobić tak zwane parsowanie. Wcześniej napiszemy jeszcze taką instrukcję int kropka parse.
I ten nasz console readline zostanie zamknięty w nawiasach, które będą właśnie tak przypisywały tą komendę do tego naszego parsowania. Tak, czyli tutaj nasza zmienna n, czyli liczba, którą wprowadzimy, będzie parsowaną liczbą całkowitą z tego, co tutaj wpiszemy, wprowadzimy w konsoli. Tak, console readline znaczy, że konsola będzie czytać to, co my tutaj wprowadzimy już po uruchomieniu programu. Tak, i jak każdą instrukcję kończymy tutaj średnikiem. Um, jeszcze wprowadzimy sobie taką zmienną pomocniczą, zmienną k, którą ustawimy sobie na zero na początek. Dlaczego ona jest tutaj nam potrzebna? To dojdziemy do tego jeszcze. Na razie niech sobie tutaj będzie. No i teraz możemy załatwić na początek taki przypadek, który jest taki wyjątkowy, mianowicie liczba zero. zero jest jedyną liczbą, która ma no, dzielników nieskończenie wiele i każda liczba naturalna jest jej dzielnikiem. Więc dla zera możemy sobie wpisać po prostu taką instrukcję, która zawsze będzie działała tylko dla naszego zera. Um, czyli będzie to instrukcja warunkowa if, tak, po angielsku jeśli. Jeśli nasze n jest równe zero, no i tutaj trzeba pamiętać, że jeśli chcemy sprawdzić, czy coś jest równe zero, to musimy użyć podwójnego znaku równości. No, program sam to też wpisuje, bo wie, że to chcemy zrobić. Czyli jeśli nasze n jest równe zero i otwieramy mm, nawiasy klamrowe, które stworzą nam ciało tej instrukcji warunkowej, to jeśli ten warunek jest spełniony, to my sobie wypiszemy, o, podpowiada nam, że chcemy wypisać. Um, tak, i co wypiszemy? Wypiszemy, że każda liczba naturalna jest dzielnikiem zera. No i kończymy średnikiem. Możemy w sumie sobie sprawdzić, jak ten program teraz tu działa. Tak, skompilujemy go. Na razie oczywiście działa tylko dla zera. Um, trochę to może potrwać. Dobra, już jest. Pojawiła się nam okienko.
O, i się pojawiło dzielniki. Jakiej liczby naturalnej chcesz wypisać? No, chcemy wypisać z, dla zera i pojawiło się każda liczba naturalna jest dzielnikiem zera. Um, tak, myślę, że możemy jednak zmienić sobie tutaj na komendę zamiast write line, wziąć po prostu komendę write, żebyśmy mogli pisać od razu nie w kolejnej linijce, tylko w tej samej. O to mi chodziło. I żeby od razu nam się tutaj program nie, nie kończył, możemy dać sobie na zakończenie um, komendę read, która będzie czekała jeszcze na nasz dodatkowy tutaj jakąś reakcję. No tutaj będzie tylko zmiana kosmetyczna tak naprawdę. Dzielniki jakiej liczby naturalnej chcesz wypisać i teraz e, nie pod spodem, tylko obok się nam pojawia miejsce do pisania. Piszemy zero, każda liczba jest naturalna i od razu program się nie zakończył, tylko czeka, aż jeszcze raz coś klikniemy. Tak, teraz e, się zamknęło, znaczy zakończyło się tutaj nam program. Um, właśnie, ale my sobie tutaj oczywiście rozszerzymy na kolejne liczby naturalne. Tak, wypisałem tutaj w tak zwanym komentarzu parę informacji, które nam pomogą bardziej zrozumieć to, co dalej napiszemy. Ale jeszcze zanim to napiszemy sobie pętlę, pętlę while, która będzie nam działać w każdym pozostałym przypadku, który nas interesuje, czyli gdy nasze n nie jest równe zero, czyli naszą liczbą naturalną no jest na przykład jeden, dwa, trzy i tak dalej, czyli n nie jest równe zero, to też ma swój specjalny symbol, to jest wykrzyknik równa się. To znaczy, gdy n jest równe od zera, to i teraz stworzymy ciało tej naszej pętli, która będzie się wykonywać e, oczywiście póki ten warunek jest spełniony. Co prawda, jak mogłoby się wydawać, że ten jakby warunek damy tutaj, że na przykład n będzie równe jeden, to to zawsze będzie spełnione i ta instrukcja cały czas się będzie wykonywać, ale mamy sposoby na wyjście z tej pętli, więc nic nie szkodzi. Ale załatwmy sobie wewnątrz tej pętli jeszcze liczbę, która też może nam jakieś problemy spra- sprawić, więc możemy ją tak osobno tutaj rozwiązać, gdy nasze n wprowadzone jest liczbą jeden. Tak, gdy n jest równe jeden, to dzielnikiem naszej liczby jest po prostu jeden. Tak, wtedy wypiszemy tutaj poleceniem console writeLine po prostu liczbę jeden i możemy to w sumie przetestować, chociaż e, to może nie, nie zadziałać teraz raczej, tak, bo nie wyszliśmy z pętli. Tak, spróbujmy. No właśnie, jedynka się nam tutaj cały czas wypisuje, bo pętla potrzebuje przerwania. No i w tym momencie musimy taką komendę dopisać. To jest break, czyli przerwać po angielsku. Tak, i teraz jakbyśmy wzięli jedynkę, tak to się nam program kończy na szczęście. Dobrze. W przypadku pozostałych pętli um, moglibyśmy sprawdzać po kolei wszystkie liczby naturalne aż do naszej n-ki, czyli na przykład jakbyśmy wpisali sto, to nasz program mógłby sprawdzać wszystkie liczby naturalne po kolei od jeden aż do stu, czy to są dzielniki naszej liczby. No ale jak piszemy programy, to chcemy, żeby były jak najbardziej optymalne, czyli robiły jak najmniejszą liczbę operacji. Um, dzięki matematyce wiemy, że niektóre tutaj z tych działań, które byśmy zrobili, są niepotrzebne, bez sensu jakbyśmy robili. I dlatego napisałem tutaj um, te przykłady dzielników. Mamy dzielniki liczby trzydzieści, to jest jeden, dwa, trzy, pięć, sześć, dziesięć, piętnaście, trzydzieści. Tak, pomiędzy piętnastką a trzydziestką już nie ma żadnego dzielnika. A potem mamy dzielniki liczby dwadzieścia siedem, jeden, trzy, dziewięć, dwadzieścia siedem. Pomiędzy dziewięć i dwadzieścia siedem też nie ma żadnego dzielnika. No i tak samo dzielniki trzydziestki piątki między siódemką i trzydziestką piątką też nie ma żadnego dzielnika. No i fajnie by było tutaj coś zauważyć, co nam pomoże tutaj w zaprogramowaniu tego. A mianowicie zawsze jak znajdziemy ten pierwszy dzielnik, który nie jest jedynką, to um, gdy naszą liczbę podzielimy na ten dzielnik, to dostaniemy przedostatni. Tak, tutaj dzielnik trzydziestki dwójka, to dzielimy trzydzieści na dwa, mamy piętnaście. No i piętnaście to jest nasz przedostatni dzielnik, bo ostatni to zawsze jest ta sama liczba. Um, dzielniki dwudziestki siódemki, no pierwszy jaki spotykamy to jest trójka, więc ostatni, przedostatni dzielnik to jest dwadzieścia siedem na trzy, czyli dziewięć. No a w przypadku trzydziestki piątki nasz pierwszy dzielnik niejedynkowy jest piątką, więc przedostatni to jest trzydzieści pięć na pięć, czyli siedem.
No i warto to wykorzystać tutaj w naszym programie, bo możemy sobie znaleźć ten nasz pierwszy dzielnik naszej liczby, który oczywiście nie jest jedynką, w taki sposób, że mm, użyjemy pętli, tak zwanej for, i w tej pętli musimy wypisać trzy rzeczy. Zaczniemy tutaj od liczby całkowitej, no i, która będzie najpierw dwójką. Dlaczego dwójką? No bo sprawdzamy dzielniki liczby, no to jedynkę to możemy dopisać, możemy dopisać ręcznie. Dwójka nie jest już dzielnikiem każdej liczby, dlatego od niej zaczniemy. No, jedynka mogłaby tu nam problemów parę narobić. W każdym razie w pośredniku musimy wpisać warunek, jaki tutaj, kiedy no nasza pętla musi być zakończona, kiedy już dalej nie wykonuje swoich tutaj operacji. I będziemy to robić tak długo, aż ta nasza liczba i będzie mniejsza od tej liczby, co podamy. Um, dobra. Tak, nie, nie dochodzimy do niej, nie zrobimy tak, żeby była równa, bo ta równa zawsze będzie podzielna, tak, przez nią. Gdybyśmy na przykład dla trzydziestki liczyli, byśmy doszli do trzydziestu, to byłby to dzielnik liczby, oczywiście, i tak by było w przypadku każdej liczby. Um, no i musimy jeszcze dopisać na koniec, że co każde przejście naszej pętli będzie się ona zwiększać o jeden. Tutaj tak zwaną inkrementa-, inkrementację zastosujemy, czyli zwiększenie o jeden przy każdym przejściu pętli. No i teraz, gdy pętla się nam chce wykonać, to e, musimy sprawdzić, czy nasza liczba n, którą wprowadziliśmy, jest podzielna przez to i konkretnie w, danej, w danym tutaj przejściu pętli. E, czyli tak, jeśli nasze, nasza liczba n jest podzielna przez i, a jest podzielna, to będzie sprawdzane przez procent, znak procenta, jest podzielna przez i. I teraz dlaczego tak napisałem?
że równa się zero? Dlatego, że procent jest tak naprawdę operacją, która nam robi resztę z dzielenia. A jeśli liczba jest podzielna przez coś, no to reszta z dzielenia wynosi zero. Czyli jeśli nasza liczba dzielona przez jakąś tam konkretną daje zero, to znaczy, że to jest nasz pierwszy dzielnik. Tak, i jeśli ta liczba jest naszym dzielnikiem, to teraz musimy wypisać, co się ma stać wtedy. Wtedy nasza liczba k, którą sobie na początku zapisaliśmy, nasza liczba k będzie się równało właśnie temu pierwszemu dzielnikowi, który e, znaleźliśmy. Tak, ona będzie tutaj naszym pierwszym dzielnikiem. I musimy zakończyć tutaj tą naszą instrukcję również komendą break, żeby wyjść z tej pętli. No i teraz tak, może się tak zdarzyć, że nie znajdziemy żadnego dzielnika tutaj innego niż jeden albo niż ta liczba, więc wtedy tylko te dwa dzielniki są tutaj obecne dla naszej liczby, więc możemy sobie wtedy napisać od razu, że nasza liczba ma dzielniki i teraz tak, dzielnikami tej naszej liczby jest jeden oraz n oczywiście, tylko jak widać to nie działa. To znaczy zadziałałoby, ale by nam podało jako wynik zawsze jeden i n. Tak, a my chcemy na przykład dla piątki dostać jeden i pięć, a nie jeden i n. Więc żeby tutaj nasze n zostało podane też jako dzielnik, musimy przed naszym znakiem cudzysłowiu wpisać dolar, a nasze n weźmiemy wtedy w nawiasy klamrowe. No i przetestujmy to dla jakiejś liczby, która ma właśnie taką sytuację. Może to być nawet duża liczba, myślę, że zadziała. Na przykład trzydzieści siedem. Tak, i wyszły liczby dwadzieścia, tak, jeden i trzydzieści siedem nam wyszły tutaj w tym przypadku. Przepraszam, zapomniałem dopisać tutaj ważną instrukcję if. Tak, jeśli nasze k jest równe zero dalej, bo nie znaleźliśmy żadnego dzielnika, to wtedy wypisujemy e, tylko jeden i nasze n jako dzielniki naszej liczby. E, tym razem nie umieściłem tego w nawiasach klamrowych. Jeśli jest taka krótka instrukcja, to możemy ją napisać od razu tutaj w tej samej linijce. Mm. Tak, ale w przeciwnym razie, czyli jeśli k nie jest równe zero, to znaczy, że znaleźliśmy jakiś dzielnik, który nie jest jedynką i nie jest też naszą liczbą.
No i tutaj zacznie się nasze wypisywanie tych dzielników pozostałych. E, tylko że my jedynkę sobie pomija-, pomijaliśmy wcześniej, więc możemy ją ręcznie tutaj wpisać. Em, tak, żeby było w tej samej linii wszystko wypisane, to, to użyjmy komendy console write i wypiszemy tutaj jeden i po przecinku będą kolejne liczby się pojawiały. No i teraz użyjemy pętli for, która będzie sprawdzała, czy kolejne liczby naturalne są dzielnikami naszej liczby. I zaczniemy tutaj znowu sobie od dwójki, czyli dla i równego dwa, aż do liczby. I teraz, e, właśnie jest ta ważna sprawa, do jakiej liczby? Mm, Tak, i musi być mniejsze niż n przez k. Em, tak, do liczby n przez k szukamy, a tak naprawdę może być i musi być równe tej liczbie, bo n przez k to jest przedostatni dzielnik naszej liczby, czyli też musi zostać wypisane. Em, I przy każdej tutaj iteracji, czyli przejściu pętli, będziemy robić, em, inkrementację, czyli zwiększymy ten nasz licznik i o jeden. I teraz jeśli nasza liczba, o nawet prawie że ideal-, idealnie nam podpowiedziało, jeśli nasza liczba n jest podzielna przez i, czyli jej reszta z dzielenia jest równa zero, to sobie tę liczbę właśnie wypiszemy. Czyli weźmiemy, napiszemy console write. Mm. I teraz, żeby to dobrze wyglądało w konsoli, e, wypiszemy sobie z wcześniejszym znakiem dolara, bo tutaj wpisujemy liczbę. Mm, Wpiszemy sobie nasze i, tak, w nawiasach klamrowych, przecinek i spację, żeby to wszystko było ładnie oddzielone od siebie. Em, tak, i ponieważ w naszej pętli nie dotrzemy do, em, nie dotrzemy do n-ki, to n-kę też dopiszemy sobie ręcznie. Czyli console write i może być n po prostu. Tak, tutaj nie, nie potrzebujemy już e, tych dodatkowych symboli. Dobrze, no i przetestujmy ten nasz program, jak działa.
Sprawdzimy po kolei dla różnych typów liczb, może dla zera. Tak, każda liczba jest dzielnikiem zera, to już sprawdzaliśmy. Jedynkę, zobaczmy. Oj, coś tu jest nie tak. Um, chwila. Um, tak, dobrze, wiem już, dlaczego tutaj jedynka nam się podwójnie pojawiła, bo zapomniałem wyjść z tej pętli komendą break. A też przy okazji zauważyłem, że w złym miejscu umieściłem ten console write n. Tutaj wcześniej było pętli for, a to oczywiście musi być poza pętlą. Um, tak, no i teraz już powinno wszystko działać dobrze. Dzielniki jedynki, tak, wypisało jeden. Dzielniki dwójki to ma tylko dwa dzielniki, jeden i dwa. Może jeszcze jedną liczbę, która tak, w takiej sytuacji jest, sobie weźmiemy, na przykład sto dwadzieścia siedem, tak, ona też ma tylko dwa dzielniki. No i możemy wziąć jakieś liczby, które mają więcej tych dzielników, na przykład dwadzieścia pięć zadziałało, na szczęście. <laughs> sto dwadzieścia pięć ma cztery dzielniki, też działa. Um, no, możemy wziąć na przykład szóstkę, jeden, dwa, trzy, sześć wypisało, świetnie. E, jakaś liczba taka może większa, sześćdziesiąt, też mamy wszystkie dzielniki wypisane tej liczby. Um, a możemy wypisać na przykład liczbę doskonałą. Tutaj dwadzieścia osiem jest liczbą doskonałą, tak? Te wszystkie dzielniki mniejsze niż dwadzieścia osiem w sumie dają właśnie liczbę dwadzieścia osiem. Tak samo jest na przykład w liczbie czterysta dziewięćdziesiąt sześć. O, tutaj też by można było pododawać te liczby i wyjdzie czterysta dziewięćdziesiąt sześć. Um, no i włączaj się, czemu nie chcesz się włączyć? I na przykład też tak jest w liczbie osiem tysięcy sto dwadzieścia osiem. Tak widać, program się przydaje do wyznaczania tych większych tutaj dzielników większych liczb. Tak, nie trzeba myśleć samemu. Myślę, że może się przydać taki program. Dobrze, no i dziękuję za uwagę.